To co? Trzeba sobie zwilżyć buzię. Oczywiście pranie gdzieś tam, pranie gdzieś tam jest w, na widoku. Ja zamierzam zrobić sobie maseczkę, ale zanim zrobię maseczkę, użyję tego peelingu z Nivea z malinami. Naprawdę powiem Wam, że po prostu rewelacyjne. Trzeba sobie buzię najpierw oczyścić, a za chwileczkę nałożę sobie maseczkę. Maseczka będzie oczywiście z Ziai. Jest to nowa maseczka, o której Wam mówiłam już chyba z trzy dni temu, albo przez dwa dni. Po prostu o niej mówiłam i chciałam ją sobie zrobić i zawsze zapominałam. Także ja zmywam to moje cudo i za chwileczkę się łączymy. I to jest ta maseczka z Ziai, miód manuka, słodka pielęgnacja w formie i działaniu przeciwtrądzikowa maseczka do skóry tłustej i mieszanej. Zobaczymy, ponieważ tej maseczki jeszcze nie miałam, także jestem ciekawa, jak ona się u mnie sprawdzi. Ma taką konsystencję. O rety, ale pachnie miodem. O kurczę. Nie wiem, czy to będzie tak, nie będzie widać, ale słuchajcie. Ona tak pachnie miodem, jakbym się normalnie miodem posmarowała. Aż by się chciało ją po prostu zjeść. Cud. Oj, tu się wszystko za chwilę porozpierniczę. Nie mam dalej żadnej, wiecie, do nakładania ani szpatułki, ani niczego i ciężko mi się nakłada palcem te wszystkie maseczki, ale o kurde, naprawdę rewelacja. Jeżeli chodzi o, o sam zapach, konsystencja też taka, wiecie, jakby miodem się smarował, ale naprawdę bardzo przyjemna. Zobaczymy, jak będzie w działaniu tej maseczki, jak ona będzie się sprawowała. I muszę Wam powiedzieć, że e, dużo, bardzo dużo jest tej maseczki w środku tego Mm, kurczę, bajka, naprawdę. Szkoda, że nie możecie poczuć zapachu tej maseczki. Ja przy okazji ręce umyję. Może ona nie wygląda jakoś, wiecie, e, rewelacyjnie, ale naprawdę jest super. Także zobaczymy, mam nadzieję, że się maseczka spisze. dziesięć piętnaście minut i ma ona oczyszczać, nawilżać, wygładzać naskórek w ekspresowym tempie, poprawia kondycję skóry. Miód manuka mm, normalizuje skórę przetłuszczającą się, pachnie przyjemnie, idealnie rozprowadza się na skórze i faktycznie powiem Wam, że ona się świetnie rozprowadzała. Oj, no zapach po prostu rewelacyjny. Także ja zabieram się, moi drodzy, teraz za chwilę relaksu, <laughs> czyli odpoczynek, ale śmiesznie to wygląda, maseczka. No, a tak swoją drogą to chciałabym Wam tylko powiedzieć, że paczka, która do, miała iść do Kingi, dwa tygodnie szła i nie wiem jakim cudem, ale paczka trafiła do jakiejś skrytki pocztowej. Też nie wiem jakim cudem, naprawdę nie mam, nie mam pojęcia. Adres był taki, jaki Kinga mi podała. Także ja byłam po prostu zdziwiona. Wczoraj, w piątek chyba, albo w sobotę do Kingi doszła. Jakoś tak, bo właśnie mi pisała, że paczka dotarła i wysłała mi zdjęcie i było tam, że było awizowane, gdzieś jakaś skrytka pocztowa, ale skąd, jak, gdzie, nie wiadomo. Najważniejsze, słuchajcie, że paczka doszła, przesyłka doszła i teraz już wiem, że tak, za każdym razem jak będę wysyłała cokolwiek, to po prostu biorę potwierdzenie, pokwitowanie, wypisuję wszystko, co tylko jest możliwe, żeby mieć nad tym kontrolę. Ja Wam pokażę też, pokażę Wam ciasto z mikrofali, jak zrobić, ale to nie ja robiłam to ciasto. Dzisiaj moje dziecko przejęło kamerę, także obejrzyjcie sobie i mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Jest prosty, banalnie prosty, a ciasto z tego wychodzi wyśmienite. Także ja oddaję się teraz na relaks i połączę się z Wami za chwileczkę, żeby Wam zdać relację odnośnie tej maseczki. Hmm, powiem Wam, że dziwnie mnie troszeczkę ściąga tu w okolicach ust. Hmm, nie wiem, czy to dlatego, że może mam już jakieś, wiecie, krosty i to też może jakąś, jakiś tam wpływ na to mieć, ale ogólnie mam wrażenie, jakbym naprawdę wysmarowała się miodem i po prostu boję się dotknąć, żeby mm, nie było takiego wrażenia, wiecie, że się człowiek klei. Także do chwilę później.
Ok, to Wy mieliście okazję zobaczyć, jak zrobić takie ciasto z mikrofali, ciasto czekoladowe. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i go wykorzystacie. Może też robicie podobnie. Ja już jestem po maseczce, moi drodzy, niestety. Miała nawilżyć, miała oczyścić, miała wygładzić. Rzeczywiście ona jak gdyby wygładziła moją cerę, oczyściła moją cerę, ale niestety jej nie nawilżyła. Moja cera, moja twarz jest po prostu szorstka i średnio przyjemna, bynajmniej czoło. Tutaj tak nie, ale czoło średnio przyjemne w dotyku, dlatego też mm, posmaruję się za chwileczkę kremem z Biotanic, z firmy Biotanic. Jest to krem kojący krem nawilżający. Ja go mam z któregoś z pudełek, chyba Biglossy, i sobie tym posmaruję, troszeczkę nawilżę moją twarz, ponieważ, no tak jak mówię, ogólnie maseczka jest fajna, ma fajną konsystencję, zapach ma rewelacyjny. Troszeczkę jest problem ze zmywaniem tej maseczki. Nie do końca mi to podpasowało, ponieważ ona jak gdyby może nie kleiła się, ale było tego tak dużo, że po prostu zmywanie, zmywanie było uciążliwe i dlatego też zamiast dłonią, zwykle mogę maseczki, wiecie, samą dłonią, wodą umyć i nie było problemu, a tą maseczkę trzeba było po prostu, nie trzeba było. No ja musiałam ją po prostu zmyć tym moim płatkiem takim, który zmywam maseczki. Także czy polecę tą maseczkę? pięćdziesiąt na pięćdziesiąt powiem Wam. I tak i nie, bo połowę zrobiła, ale też nie do końca jest to maseczka wow, czego oczekiwałam po tej maseczce i z tej firmy, ponieważ tak jak wiecie, ja maseczki z Ziai uwielbiam. Głównie są to jakieś oczyszczające, nawilżające, regenerujące. Te wszystkie glinkowe, one mi się świetnie sprawdzają i nie miałam z nimi żadnych problemów, a tutaj jednak takie mieszania, yy, mieszania, uczucia są mieszane. Także, aby nie przedłużać, moi drodzy, ja Wam życzę cudownego wieczoru, ponieważ dzisiaj filmik jeszcze się ukaże, czyli w niedzielę. No i oczywiście życzę Wam wspaniałego nowego tygodnia, super rozpoczętego poniedziałku. I cóż, my oczywiście zobaczymy się już jutro. E, a, przecież nie powiedziałam Wam. Powiedziałam. Tak, powiedziałam o tej paczce. Boże, jaka to jest skleroza jednak. Dobra, e, czyli to jest znak, że ja muszę już powoli się ewakuować, zrobić listę zakupów na jutro.
I my widzimy się już poniedziałkowo, być może vlogowo. Zobaczymy też, jak to się wszystko, słuchajcie, potoczy. Ja oczywiście dziękuję Wam za komentarze, za subskrypcje i za łapki w górę, za to, że się udzielacie, za to, że jesteście. Pozdrawiam, do następnego razu, pa pa!